Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony redaktor Mateusz Lech i Paweł Jeżowski. Dzisiaj mamy piątek. Jutro też niektórzy pracują, więc nie będzie żadnego piątunio, piątunio.
Piątek, piątunio, tak, dla większości, super.
Przechodzimy. Nie, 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 nie. Pracujemy jutro i nie ma jeszcze powodów tutaj do świętowania. Natomiast oczywiście są powody, żeby podziękować wszystkim patronom, osobom, które wspierają. Widzimy, że od wczoraj przybyło 10 osób, wczoraj, przedwczoraj, od 2 dni. Na ten moment, słuchajcie, mamy 139 patronów, jest nam niezmiernie miło. Dziękujemy też za wszystkie subskrypcje, komentarze i lajki. Pamiętajcie, że warto również dawać łapki w górę, dzięki temu ten nasz program roznosi się szerzej po YouTubie. I więcej osób będzie mogło się zapoznać na przykład z aferą kurczakową. Ale my zanim do afery kurczakowej, to musimy powiedzieć, co się dzieje na rosyjskiej giełdzie. No jeżeli chodzi o RTS-a i rosyjskie spółki, to mieliśmy wczoraj spadki, dzisiaj spadki, a jeżeli chodzi o gaz i ropę, to jest stabilizacja. My jutro w Globalu będziemy mówić, dlaczego, no właśnie, dlaczego ten Urals bardziej spadł niż Brent, bo mamy tutaj ten Urals spadł ostatnio o 5%, a Brent tak mniej więcej troszeczkę mniej, tak 2-3%. Skąd jest tutaj teraz ta różnica i ten dyferencjał się zwiększył. Jeżeli chodzi o rosyjską walutę, to ona, tak jak przewidywaliśmy wczoraj, zakończyła korektę i mieliśmy korektę korekty. Zobaczymy, słuchajcie, co będzie dzisiaj, bo dzisiaj mamy piątek i posiedzenie. Będziemy o tym mówić w wiadomościach. Zobaczymy, jeżeli będą podwyżki stóp procentowych, to zrobimy komentarz. Natomiast możecie obstawiać, możecie się bawić razem z nami. Mamy ankietę, o ile bank centralny podniesie te stopy procentowe, my o tym za moment będziemy mówić. A teraz przechodzimy do afery kurczakowej i przedstawi najnowszą odsłonę Mateusz Lech.
Co się wydarzyło? Słuchamy Cię, Mateusz.
Słuchajcie, Paweł odkrył aferę i doszło to do samego Putina. No i musiał zareagować. Rosja najprawdopodobniej wkrótce wprowadzi 6-miesięczny zakaz.
Wczoraj podobno oglądał ten materiał, mówi tak, włączył tą Kremlinkę, nie? A jeszcze nie ma tych napisów ostatnio po rosyjsku.
Mhm.
No i się trochę tak zdenerwował, nie?
Ale to dostałeś telefon, że się denerwuje, że nie może oglądać.
Tak, pisał do mnie tutaj na czacie, nie?
Okej. Okej. No to...
Żeby te napisy dorzucić po rosyjsku, bo musi się męczyć.
Okej, słuchajcie, 6-miesięczny zakaz eksportu niektórych rodzajów mięsa drobiowego z kraju ze względu na wzrost o ponad 25% od początku roku, ale to są dane oficjalne Rosstatu, pamiętajcie, 25%. Według naszych danych jest sporo więcej. Ministerstwo Rolnictwa proponuje to ograniczenie, a głównym celem jest zapobieżenie zagrożeniu dla bezpieczeństwa żywnościowego Federacji Rosyjskiej. W sensie brakuje niektórych części kurczaków, a inne mięsa są droższe, więc no tak, to bezpieczeństwo żywnościowe już jest. Według władz nadmierne atrakcyjności eksportu produktów drobiowych w porównaniu z dostawami na rynek krajowy przyczyniło się do wzrostu cen konsumenckich i groziło niedoborami na rynku krajowym. Nadmierna atrakcyjność, należy czytać, rubel spadł, opłaca się eksportować, a nie sprzedawać w kraju. Sam prezydent Rosji Władimir Putin dostrzegł sytuację i pochylił się nad nią zatroskany. Zaapelował do Ministerstwa Rolnictwa, dokładnie do Dmitrija Patruszewa, aby wyjaśnił tę sytuację, co w slangu władców totalitarnych oznacza, że Putina nie interesuje, jak to będzie zrobione, a problem ma zostać załatwiony. Minister przekazał, że produkcja kurczaków spadła w sierpniu, co przyczyniło się do wzrostu cen, ale hodowcy zaczęli już obniżać ceny w odpowiedzi na tę sytuację. Co oczywiście nie jest głównym powodem, ale przecież nie można powiedzieć oficjalnie, że tym powodem jest spadek wartości rubla, gdyż ktoś się może głupio zapytać, a dlaczego ten rubel się osłabia? No i tu się może pojawić pewnego rodzaju konsternacja. W październiku Federalna Służba Antymonopolowa ogłosiła, że producenci obniżają ceny sprzedaży tusz brojlerów i zażądała, by sieci handlowe również obniżyły ceny na półkach sklepowych, gdyż być może zostaną wpisane na jakąś listę, o której opowiemy w sobotnim programie satyrycznym Jaruski. Mnie pozostaje zadać pytanie, tu takie, które zostanie najprawdopodobniej bez odpowiedzi. Czy ci producenci zdają już sobie sprawę, że te ceny obniżają, czy dopiero ktoś im to zakomunikuje?
Paweł, masz coś do dodania?
Tak, obniżenie cen poprawi dostępność na rynku rosyjskim, niewątpliwie. Tutaj widzę taki łańcuch przyczynowo-skutkowy.
Mhm. No wiesz, bez eksportu to no, nie będzie gdzie sprzedać.
A my słuchajcie, przejdziemy sobie do drugiej informacji na dzisiaj. A mamy informacje dotyczące badania rosyjskich przedsiębiorstw, dosyć duże badanie firmy, która się nazywa B1, ono się odbywa co roku. No i jednym z pytań, jeżeli chodzi o to badanie i o tą ankietę, które zostały przeprowadzone, to było pytanie dotyczące personelu. No i okazuje się, że aż 42% przedsiębiorstw Federacji Rosyjskiej chciałoby zwiększyć liczbę swoich pracowników, albo inaczej, ma ich za mało w tym momencie i brakuje rąk do pracy.
Chcą dosypywać.
O czym wielokrotnie informowaliśmy.
Wszędzie rozwiązaniem jest dosypanie ludzi.
No właśnie, to tak
Wychodzą na podwórko, a tam nie ma ludzi. <laughs>
nie ma ludzi, nie ma co już dosypywać, tak? Bo zostali dosypani w Ukrainie, a część nie chciała być dosypywana, a więc wyjechała.
Mhm.
No i teraz nie ma z czego dosypywać. Okazuje się, że tutaj 42% przedsiębiorstw, o ile chcieliby dosypać, no tak średnio chcieliby dosypać o 13%. Jednocześnie część z nich, zwłaszcza w sektorze przemysłowym, to jest najciekawsze, zwłaszcza w sektorze zbrojeniowym, skarży się na trudności z doborem wykwalifikowanych pracowników i twierdzi, że obsadzenie wakatu minimum trwa 4 miesiące. Natomiast, co ciekawe, większość z nich, prawie wszyscy, nie planują jeszcze uatrakcyjnienia miejsca pracy poprzez wzrost płac. Ten wzrost płac w 2022 nastąpił, natomiast płace były, i tak mamy mniej więcej dane, waloryzowane do stopy inflacji. Tak mniej więcej średnio. Oczywiście w tym roku również są planowane podwyżki, natomiast no, to będzie też zbliżone do stopy inflacji. No, a ponieważ ta stopa inflacji, nawet ta oficjalna, jest wyższa, a więc może się okazać, że te podwyżki będą też no, jakieś, tak? Na pewno nie będą, na pewno nie będą powodować tego, że nie spadną realne dochody, no bo te realne dochody muszą spaść większości pracowników. Natomiast ponad 1/3 firm Federacji rosyjskiej już zapowiadała, że planuje zwiększenie w tym roku liczby pracowników. Nie wiadomo tylko, czy się uda, tak, tu jest problem, czyli dosypać. Jednocześnie nawet biorąc pod uwagę trudności z doborem niezbędnego personelu, nie są gotowi na jakieś takie masowe te podwyżki. O, no chciałbyś tu jakoś skomentować?
Wiesz co, jak brakowało kurczaków, czy paliwa, czy czegokolwiek, to dekret, że zakazuje się wysyłania za granicę.
Dekret.
Może teraz wprowadzą dekret, że zakazuje się wysyłania ludzi za granicę i zakończą tą wojnę.
Da się zrobić.
I zakończą tą wojnę, no bo wtedy no, wysyłają za granicę tych ludzi i ich brakuje.
Nie, nie, być. A, za granicę.
No tak.
No tak. O, no tak. Nie, znaczy, że nie wolno wyjeżdżać, to da się zrobić, tak?
No, no tak, no to tą stroną.
Bo tu część niestety nadal wyjeżdża, tak, z tej Rosji. Co prawda nie tyle, co w zeszłym roku. Nie ma takiego eksodusu.
Mhm.
No ale zawsze można jeszcze zakazać, tak. Wtedy nie będzie.
Nie, no to, ale to by rozwiązało większość problemów. No ale widocznie nie chcą. Słuchajcie.
Ale wiesz, że nas słucha teraz i to może się okazać, że za tydzień będzie dekret.
A, okej. Panie Putin, kończ pan ten mecz albo wprowadzaj dekret o zakazie wyjazdu z kraju. Mężczyzn, kobiet, no w sumie każdy może pracować.
I dzieci.
Nie no, a no tak, <laughs> dzieci też już mogą pracować, więc tak. Przejdźmy do następnego tematu. Słuchajcie, liczba chińskich dealerów samochodów podwoiła się w rok. Wczoraj mieliśmy na naszej kolacji profesora Michała Lubinę i rozmowy o chińsko-rosyjskich stosunkach, a dziś jakby dodatkowa przekąska do tamtej kolacji. Chińskie marki samochodów zdobywają coraz większą przestrzeń na rynku rosyjskim. W ciągu roku liczba chińskich dealerów samochodowych w Rosji podwoiła się, osiągając 2000 placówek, co stanowi obecnie 56% wszystkich sieci dealerskich w kraju. Czyli no, bardzo mocno weszły w ten rynek. W ostatnich dwóch miesiącach chińskie samochody stanowiły ponad 50% sprzedaży nowych samochodów osobowych, zarówno pod względem jednostek, jak i wartości. W związku z ekspansją chińskich marek na rynku i otwarciem nowych salonów, sprzedaż nowych samochodów w Rosji wykazuje tendencję wzrostową. Niedopisane tu było, że może to mieć związek z tym, że używane samochody bardzo podrożały marek zachodnich, więc może łatwiej kupić chiński nowy niż używany trzyletni na przykład Mercedes. Ten dynamiczny wzrost liczby chińskich marek na rynku rosyjskim znacznie wpłynął na rosnącą konkurencję w sektorze motoryzacyjnym. Chińscy producenci samochodów mają różne modele w różnych segmentach rynku, włącznie z samochodami premium, co przyczynia się do różnicowania oferty i dostarczania klientom różnorodnych opcji do wyboru.
Wjeżdżają na szeroko, od taniości po luksusowe. Warto zaznaczyć, że chińscy producenci samochodów mają ambitne plany rozwoju i wprowadzenia nowych modeli na rynek rosyjski. Ich ekspansja ma duży wpływ na kształtowanie rynku samochodowego w Rosji i może przyczynić się do zmiany krajobrazu tej branży w kolejnych latach. I to jest kolejny element układanki, o której wspominałeś, Paweł, wczoraj na kolacji. Każdy miesiąc rozdarcia Zachodu od Rosji oznacza wdzieranie się firm i marek chińskich w te miejsce i ewentualny powrót będzie coraz trudniejszy, no bo ciężko sobie wyobrazić, że większość tych salonów jak będzie chińskich i ludzie nakupują tych chińskich marek i pewnie nie będzie ich gdzie sprzedać, no bo będzie już ten rynek nasycony, żeby teraz nagle odchodzili do marek jakichś, wiesz, powrotem zachodnich, gdzie no nie będzie jak tego upłynnić wcześniejszego, może być problem z częściami i tak dalej, nie?
Znaczy no im dłużej, no tym będzie gorzej, tak? No to o tym właśnie mówiliśmy. To może nie jest akurat taki sztandarowy przykład, no ale nawet tutaj tak powiedzmy za kilka lat nie będzie części, nie będzie serwisu, wszyscy będą umieli, ci nowi mechanicy, wiesz, naprawiać, a potem ktoś sobie kupi Mercedesa albo Volkswagena czy jakiś inny samochód i powie, panie, a to trzeba tego dziadka wołać, tak, stamtąd, bo nikt tego od nas nie umie naprawić, nie?
Tak. Mhm. Tak.
Tak, podobno masz ładny sweterek.
Dziękuję.
Ale nikt nic nie napisał, że ja coś mam fajnego, więc mi się teraz smutno zrobiło, dlatego przeczytam następną wiadomość.
To ja jutro cię pochwalę na satyrycznym. Słuchajcie, jutro mój komplement dla Pawła zaraz na starcie Jaruski.
Już się boję. Ja już się boję. Dzisiaj, słuchajcie, jest posiedzenie Banku Centralnego, w związku z tym mamy ankietę, która ma podpowiedzieć, o ile, bo ta ankieta jest właśnie, żeby pani prezes wiedziała, o ile ma podnieść te stopy, a więc piszcie o ile.
Mhm.
Ja nie chciałem, żebyście tam szarżowali za bardzo, więc tylko ograniczyłem to do 2 punktów procentowych, czyli w tym momencie macie możliwość tutaj wypowiedzenia się i podpowiedzenia pani Elwirze. Aha, bank centralny no nie do końca dobrą ma pasę, no niemniej przygotowuje się do tej prawdopodobnie podwyżki. Na początku tygodnia większość ekonomistów spodziewała się, że w piątek te stopy procentowe pójdą do 14%, a były nawet wypowiedzi niektórych, że do 15%. No czyli powtarzają, bo znowuż oglądali. Kiedyś nakręciliśmy taki program z naszymi przepowiedniami i Mateusz mówił 15, więc to właśnie część, tak, ja mówiłem 14 albo w ogóle nie podniosą, no a tutaj część jak gdyby jest za tym, co Mateusz mówił.
Mi się bardzo podoba 15%, bo to dobrze brzmi.
Zobaczymy. Ja nadal obstawiam, że 15 nie będzie.
Ale mamy też wypowiedź Anatolija Aksakowa. Jeżeli ktoś nie wie, kto to jest, to jest szef Komitetu Dumy do spraw rynku finansowego, który powiedział, że nie będzie żadnych podwyżek, bo rubel się umacniał, jeżeli chodzi o ostatni tydzień. No dzisiaj trochę jest już słabiej, bo skończyła się ta korekta, a być może ona się skończyła właśnie dlatego, że mamy to posiedzenie. Zobaczymy. Natomiast cały czas większość rosyjskich ekspertów mówi, że biorąc pod uwagę wzrost cen, no i tutaj te kurczaki wchodzą na biało z Putinem, w ostatnich dniach jest mało prawdopodobny scenariusz, że stopy zostaną pozostawione bez zmian, ponieważ przedstawiciele Banku Centralnego wielokrotnie podkreślali, że kurs rubla nie jest ich głównym problemem. Głównym celem jest zmniejszenie inflacji. A jeżeli spojrzymy na najnowsze dane, to według Rosstatu w poprzednim tygodniu ta inflacja przyspieszyła o ćwiartkę, czyli 0,25% i ten roczny cel zbliżył się w tym momencie do 6,6, a przypomnijmy, że prognozy Banku Centralnego to było od 6 do 7%, a więc no może się okazać, że na koniec roku w tym tempie będziemy mieli ponad 7, a nawet możemy się zbliżyć, ta oficjalna oczywiście, nie? No ta nieoficjalna to tam trzeba dopisać 0 i wtedy będziemy gdzieś w przybliżeniu.
Ale to zobacz, jak musi być źle, że nawet kłamstwa nie wychodzą. W sensie...
Tak, bo to wie, ale to trudno jest, nie? To jest po prostu trudno, wiesz, no. No i teraz, ponieważ oni mogą im się zwiększyć ta inflacja, dlatego trzeba 14 albo 15 wprowadzić. No to w ogóle też tak brzmi komicznie.
Mhm.
W każdym razie bank centralny prawdopodobnie powie nam, że popyt przekracza zdolność emisyjną i konieczne jest dalsze zacieśnianie polityki pieniężnej. Dlatego nie ma powodu, dla którego regulator miałby wstrzymywać kurs lub nawet go obniżać, patrząc wstecz na rubla. Co więcej, obecny kurs waluty krajowej nie jest jeszcze wystarczająco silny. No tutaj się akurat zgadzam, aby na tym poprzestać. No i to jest jeden właśnie chyba z elementów, tak, że to jest ta korekta, natomiast przypomnijmy, że prezydent żąda, żeby kurs rubla wynosił 90, kurs dolara wynosił 90 rubli. A więc jeszcze trochę brakuje do tego celu.
Okej, koniec.
Tak? Twojego?
Tak, już skończyłem.
Bo chciałem zdynamizować.
Możesz skomentować.
Nie, myślę, że jak będzie podwyżka, to będziemy robili komentarz. Natomiast ja chciałem zdynamizować i wrzucić zdjęcie.
Proszę.
Piszcie w komentarzach, czy znacie tego pana uśmiechniętego.
Oczywiście, że znamy. Ostatnio jest dosyć sławny.
Dosyć sławny ostatnio.
Jego wypowiedzi szczególnie.
Tak, nie wiem, czy kojarzycie. To jest Andrzej Guralew. Tak? Tak się wymawia.
Gurulew.
Gurulew. I on ostatnio mówił o tej likwidacji przeciwników Putina, eksterminacji właściwie chyba nawet. I to było, jak przeliczaliśmy sobie, <laughs> 29 milionów Rosjan. No i
Da się zrobić. Rosja ma tutaj doświadczenia, tak? Więc.
nas to troszeczkę wzburzyło. No i wzburzyło troszeczkę rosyjską społeczność. No i mamy dalszą część. W Rosji wywołało to lekkie oburzenie, chociaż większe kontrowersje i złość społeczeństwa wywołała decyzja Komisji Etyki. Tak, istnieje taki twór w Rosji, ale chyba był na urlopie ostatnio dosyć długo. Wypowiedź Komisji do Spraw Etyki Parlamentarnej, która uznała wypowiedzi deputowanego Andrieja Gurulewa za jego osobistą opinię i prawnie chronioną. No to spowodowało lekką kontrowersję i krytykę społeczną. Przyjęcie takiego stanowiska podważa znaczenie wyrażania agresywnych wypowiedzi przez członków Dumy Państwowej i budzi obawy o bezpieczeństwo i tolerancję w społeczeństwie rosyjskim. Odpowiedź ta sugeruje, że deputowani Dumy Państwowej mogą publicznie wzywać do przemocy lub niszczenia innych obywateli, a to jest sprzeczne z zasadami demokratycznego dyskursu i poszanowaniem praw człowieka. Oczywiście tego nie powiedziała ta Komisja do Spraw Etyki, tylko społeczeństwo. Ale Komisja do Spraw Etyki chyba zgubiła podręcznik do etyki. Prawo do wyrażania opinii jest ważnym elementem demokracji, ale musi być wyważone z odpowiedzialnością za agresywne i niebezpieczne wypowiedzi, które mogą prowadzić do nienawiści, przemocy i dyskryminacji. Kwestionowanie prawnego zabezpieczenia wypowiedzi deputowanego Dumy Państwowej podważa fundamenty społeczeństwa obywatelskiego i równości przed prawem. I słuchajcie, no widać społeczeństwo jakieś tam etyczne tematy tli im się tak troszeczkę, natomiast komisja to już jest no, stracony temat.
No dlaczego stracony?
No ta komisja do spraw etyki powinna zostać wpisana na jakąś listę do sprawdzenia przez społeczną komisję do spraw etyki.
No bo tak słabo zareagowała, nie?
O. Aha.
Powiedziała, że on może.
No ale no może. Tak, więc ja tutaj nie widzę nic dziwnego.
No.
To jest, pamiętajmy, słuchajcie, że to jest Rosja, więc tu jakoś dla mnie nie jest to w żaden sposób oburzające.
Mhm. Nie, ja postanowiłem to wrzucić do nas, gdyż uznałem, że to jest przezabawne, że istnieje w ogóle ta komisja do spraw etyki i działa i wydaje jakieś orzeczenia. No, które są w sumie tak w stylu <laughs> rosyjskim troszeczkę, no ale jednak może kiedyś, może kiedyś. I tym.
Słuchajcie, czekaj, czekaj, pogoda. Byśmy zapomnieli o pogodzie, a ja wam nie wyświetliłem jeszcze. To króciutko jak to wygląda.
Mhm.
Dosyć słonecznie dzisiaj, więc pozytywne informacje, szczególnie Władywostok, 12 stopni, bardzo ładnie. Norylsk, bardzo ładnie, też słonecznie, minus 16, więc jeżeli ktoś chciałby odwiedzić Norylsk, ma pozwolenie, no zapraszamy do Norylska. I tym optymistycznym akcentem pogodowym żegnamy się z Wami. Z tej strony Paweł Jeżowski, Mateusz Lech. Miłego piątku, miłego weekendu. Pamiętajcie, oglądajcie nas, komentujcie i nie zapomnijcie o łapkach. Nie bójcie się, nie będziemy do Chin wysyłać, a więc możecie śmiało je nam dawać.
A subskrypcje są całkowicie darmowe, do niczego nie zobowiązują, tylko wyświetlają wam się nasze filmy na ekranie.
Tak.
Trzymajcie się.
Miłego dnia. Cześć.